Świat według Jezusa. Szczęśliwi, którzy cierpią.
Dla mnie to jest zdrowie najważniejsze, moje, mojej rodziny. Mi się wydaje, że jak ktoś jest zdrowy, to ma szczęście.
Trzeba znaleźć tą drugą osobę. To jest trudne na pewno, ale jak już ją znajdziemy, to na pewno szczęście będzie wśród nas.
Szczęśliwi, którzy cierpią? Przy wejściu do miasta Jezus zobaczył orszak pogrzebowy. Niesiono ciało jedynego syna pewnej wdowy, a szło z nią wielu mieszkańców miasteczka.
Szczęście to uśmiech drugiej osoby, to czuły gest, przytulenie, serdeczne słowo. Tak sobie wyobrażam szczęście.
Niesiono ciało jedynego syna pewnej wdowy, a szło z nią wielu mieszkańców miasteczka. Na jej widok, przejęty głębokim współczuciem, powiedział: nie płacz.
Dla mnie szczęściem są dzieci, zdrowie, miłość. Wtedy człowiek jest szczęśliwy. Jak ma to.
I podszedł, dotknął pogrzebowych noszy, a ci, którzy je nieśli, zatrzymali się. I powiedział: młodzieńcze, na moje słowo wstań. Szczęśliwi, którzy cierpią udrękę, ponieważ będą pocieszeni. Audycja z cyklu Świat według Jezusa kropka p l.